Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich w moim dzisiejszym odcinku z gry Mafia Definitive Edition. I dzisiaj odbierzemy sobie, pożyczymy kolejne auto z misji od Lucasa Bertona i będzie to samochód Trautenberg. Już nie pamiętam jaki model, czy sport, czy inny, ale na pewno jest to Trautenberg. Czyli Duesenberg w prawdziwym życiu, czy jak to tam się czyta. Taki niemiecki samochód produkowany w USA bodajże. Już nie pamiętam dokładnie. A, no i mam taką sprawę, ponieważ chciałem jeszcze w międzyczasie w moim tutaj miesiącu z mafią wystartować z serią, w której będę przechodził grę, ale nie mam zamiaru przechodzić kolejny raz tej Definitive Edition po prostu w, tak jakby to powiedzieć, w sposób konwencjonalny, tylko przejść inaczej, na przykład, że będę sobie robił wyzwania, przez na przykład całą serię będzie wyzwanie, albo przez jeden odcinek, czy tam jedną misję. Powiedzmy coś na przykład, że o, tutaj będę jeździł z przepisami i na przykład będę starał się być pacyfistą, bądź w ewentualności na przykład broni nie używał palnych, tylko nie wiem, klepał się z nimi, albo nie wiem, same headshoty, nie wiem, możecie coś wymyślić, możecie napisać w komentarzach, wiem, że i tak nikt nie napisze, ale co tam. I no. No jak widać, jakiś tam pan sobie zeskoczył ze skrzyni, a my parkujemy sobie pod tym, jakby to nazwać, magazynem. To taki magazyn fajny tutaj. I co musimy zrobić? Musimy wejść, tak jak widać nam się wyświetla już, że możemy drzwi otworzyć. I po to nam była tutaj broń, żeby zdemolować tę skrzynię. Można to zrobić bronią palną, ja preferuję kij baseballowy. Tu mamy kolejne skrzynki, to już nie będę pierdzielił i po prostu rozstrzelam.
The police will deal with him.
No trochę delikatnie w sumie kijowo strzelam z tej strzelby, bo doładowuję po jednym pocisku. Przepraszam, jednym naboju. Trautenberg Sport, dobrze mi się wydawało. Co to są za światła? Dobra, czyli chyba tutaj musimy to ułożyć w dobrym ustawieniu, żeby otworzyły się drzwi, na to wygląda. Tak, to chwilę potrwa, ponieważ to chwilę potrwa. Dlatego przyspieszyłem to wszystko.
No i nareszcie mamy dobre ułożenie, czyli kolejność 2, 1, 3, środek, lewo, prawo. Jak widzimy, włączyła się jakby minika scenka, nie wiem jak to można nazwać. I otworzyło nam drzwi. Auto w sumie jest dosyć szerokie i ogólnie jest takie dosyć spore. Fajny widok z maski ma, ponieważ jest długa. Teraz tylko muszę stąd wyjechać jakoś. Mogłem tam po schodach, ale już nie chce mi się zawracać.
Hello? Yeah, we got trouble. Officers downtown. Some fella near you is driving like a madman.
Ale tu są z przodu jakieś schody albo wjazd, nie wiem. Nie, to jest wjazd, dobra. Oj, przepraszam. Chyba ktoś mi się po masce przeturlał. Przypadkiem. Takie przejeżdżanie obok mostu, tak pod mostem, kojarzy mi się z tym, że w oryginalnej Mafii, przy bodajże tym drugim moście, albo przy tym już nie pamiętam, stał Ford Thunderbird, jeśli się strzeliło chyba w okno. Ten Ford, którym podjeżdżają na zakończenie Mafii panowie, żeby wyjaśnić pewną sprawę z Tommym Angelo, czyli pan Vito i pan Joe Barbaro. Ogólnie jak widzicie, w sumie auto całkiem spoko prędkość rozwija, chociaż przyspieszenie nie jest jakieś powalające, czyli ponad te 100-120. Nie chce mi się jechać na wieś na tą autostradę jakby, żeby sprawdzić.
Please, send some officers down here. Be advised, reports of a traffic incident on Central Island.
Na pewno czuć masę tego samochodu i ciekawostka jest taka, że może z niego na przykład lampa sobie odpaść, albo można ją odstrzelić. Oczywiście w pojedynku z policją jesteśmy na straconej pozycji, bo nie mamy z tyłu dachu ani niczego, co nas może obronić przed strzałami. Chyba że oczywiście nie trafią w nas. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Lajkujcie, subujcie, udostępniajcie. Dzięki, cześć, siemano.